No i jestem. Możemy coś pograć pewnie. <coughs> Chciałem wbijać rangę, ale jeżeli jesteś online, to zapraszam. <laughs> Siemanko Jakub. <laughs> Witam z powrotem w takim razie. W porządku, w porządku. No co tu słuchać, właśnie żeśmy skończyli ogrywać Chernobylite'a. <clears throat> I teraz szybki przerzut na Apexa. Aha, nie macie online. O ty cwaniaczku, ale mnie zrobiłeś. Aha. Ale jak najbardziej możemy grać, stary. I tak, mamy mały upgrade, Jakub, mamy mały upgrade, jeżeli chodzi o streaming, czyli jest mały upgrade bazy gracza do 4K. Ze względu na to, że Facebook nie robi 4K, nie jestem w stanie wam streamować w 4K, chociaż mam takie możliwości i sprzętowo, i internetowo, ale będę filmiki, które będę nagrywał lokalnie, czyli na przykład z Apexa, będę po prostu wrzucał na YouTube'a w 4K. Już jeden jest, jak wykryłem hakera i wygląda zarąbiście, także jeżeli masz ochotę sobie zobaczyć. Ja gram w 4K, więc jest rewelacja w ogóle. Jak dla mnie. Więc Dominik, mnie w ciula wziąłeś. No było, było, ale nie. Grać nie będę tercetów, tylko wchodzę sobie w rankingowe. Może mi się w końcu uda coś tego diamenta wbić, bo w tym sezonie to jakiś tradzik jest, nie? Już kurwa takie tutaj są opcje ostatnio, ale poprawili SBMM, Skill Based Matchmaking. W końcu od kilku dni, od w sumie tego ich update'u nie gram z niskimi levelami, bo mówię, odkąd się pół sezon zaczął, to po prostu granie na rankedach dla mnie to było po prostu lądowanie, zbieranie <clears throat> tych towarzyszy i odradzanie ich tak w kółko i tak w kółko, także no, dobrze, że to kurde zrobili, bo masakrę miałem, nie? A co do powrotu jakości, no to jakość jeszcze jest taka, że 4K mamy kamerkę i jakoś tam działa. Nie wiem, czy mi presta krzywa, kurwa, nie wiem. Zobaczymy, no. W dalszym ciągu wykonuję sobie moją przepustkę bojową. Idzie mi jak krew z nosa, po prostu nie wiem, ile zostało dni. 27, może mi się uda wykonać. Zobacz, ile mam jeszcze, ja pierdolę. Jest kiepski, jeżeli chodzi o... Znaczy nie jest kiepski, były gorsze, w 7. sezonie był gorszy chyba. Przepustka bojowa była także niezła. <clears throat> Odpalamy, gramy, zobaczymy. Trochę poprawili, a fakt, bo nawet mi się inaczej gra, zależnie jeszcze gdzie. No, w końcu, ale popatrz, ile trzeba było czekać, nie? To było to ile? 3 sezony chyba?
Miej oczy szeroko otwarte.
To żeśmy czekali na to, to się w głowie nie mieści, to w końcu tam zaczęli jeździć. To wiesz, ja się na początku odzywałem, troszkę szumu narobiłem, oczywiście, że niby hejter, że niby tam toksik, tam jakieś pierdoły, ale w końcu się tam inni dołączyli, troszeczkę ich opierdolili i się naprawili się, więc to jest dobrze. W dalszym ciągu czekamy na to, żeby się za hakerów wzięli, no bo to już jest masakra. Widzisz, teraz hakera wykryłem, to jakie on tam miał już staty, jak on długo musiał po prostu grać, nie? <clears throat> No ale no nic, no. Postaram się nie powkurwiać dzisiaj, nie powdzierać i troszeczkę pograć, o kurwa. Chyba będę miał mały restart, moi drodzy, sprzętu do streamowania, bo mi się kurwa FPS-y zrobały. No co za lipa, nie?
Cóż mogę powiedzieć? Kocham swoją robotę.
To może być dobre miejsce do lądowania.
Nie wiem, czy coś ugram. I need to restart my fucking game because it's laggy as hell.
Przygotować się. Ruszamy.
Sprawdźmy, czy tutaj mogę. No. Jakiś tam mały problem jest, <clears throat> moi drodzy. <clears throat> Dobrze, wywali mnie, wiesz, z gry mnie wywali. No, kurwa mać. No teraz mi FPS-y wróciły, nie? Nie, dalej mam beznadziejne FPS-y, muszę zrestartować chyba. Dobra. No gry opuścić nie mogę. Fuck. <clears throat> Polepszyły się FPS-y, moi drodzy. No chyba będziemy mogli pograć. Będzie 90, 80. Siemanko, Koko, witam, siemanko. O, Bartosz, dzięki za lajka, witam, stary. A jeszcze wam przypomnę, że będzie losowanie w weekend dwóch kluczy do Chernobylite'a PC z dwóch ostatnich streamków. Mariusz zrezygnował z swojego klucza ze względu, że mówi, że nie będzie grał, nie ma czasu, więc jak coś, wszystkich tych, którzy byli... Ale go ładnie. Nie. O kurwa, nie zabił go! Nie wierzę! Muszę powinien nie żyć. Pięknie. Czyli będzie tak dwa losowanka dwóch kluczy, ale z dwóch streamów, czyli jeden klucz na stream. Czyli wszyscy, którzy polubili, ale daleko widzę nawet jak ktoś tam biega, tak jest pięknie w 4K, yeah. Więc wszyscy, co byliście, daliście lajka, pojawiliście się na streamku, pamiętajcie, a ja i tak ogłoszę w ogóle na bazę gracza, także. Siemanko, Paweł. <clears throat> A słyszałeś o akcji hakerów? Tak, widziałem, coś tam było, ale nie, jakoś nie dotknęło mnie to za bardzo. Którą tapetę mam ci podesłać? Tą, co miałem teraz Apexa? Ona jest w Engine. <clears throat> Wallpaper Engine Steama. To jest taki sofcik, ja nie jestem w stanie tego chyba wyciągnąć. Mi się wydaje. Jakie mam wykorzystanie w ogóle? Nie mam dużego wykorzystania GPU. Just be careful, there was someone here. No i no nie mogę grać, muszę znowu restartować, ja pierdolę. Masakra. Ale laguje, kurwa. I've got so big lags, mate.
Zostaliśmy sami. Musimy sobie pomagać. Nowy lider zabójstw. Trzeba na niego uważać.
Czekajcie, zrestartuję softa, może mi się uda. <clears throat> A, bo tu mi się wszystko pozawieszało, mi się w ogóle komp zawiesił. No nie mam takie problemy. No, teraz mi się odwiesiło. Restart.